Cześć przyjaciele, nazywam się Izunia, a to jest Sunia. Niedawno skończyłam dwadzieścia lat, obecnie przygotowuję się do zmiany studiów i ciężko pracuję, żeby utrzymać siebie i Sunię. Poza tym mam liczne zainteresowania. Lubię filozofię, języki obce, literaturę i podróże. Lubię też Sunię, nazywa się Pa, ma siedem miesięcy i jest owczarkiem niemieckim z linii użytkowej. W filmach spróbuję nie tylko podzielić się z Wami otaczającym mnie światem i moimi przemyśleniami, lecz także pokazać, jak przygotowuję Sunię do dorosłego życia. Serdecznie zapraszam do oglądania. Pośród warmińskich lasów odnalazłam niezwykłe miejsce. Jełguń. Chętnie Wam o nim przeczytam. Niewiele ponad sto dwadzieścia lat temu funkcjonowała tu huta szkła ze szlifiernią, karczma i szkoła. W osadzie mieszkało około trzystu osób. Trzy piece huty produkowały szkło okienne, kieliszki, butelki oraz naczynia. Ługowano popiół drzewny, uzyskując potaż, cenny surowiec do produkcji farb, piwa, a także szkła. Okoliczne lasy dostarczały drewna, którego huta zużywała rocznie od ośmiu do dziewięciu tysięcy metrów sześciennych. Hutę dzierżawili kupcy z Elbląga, do którego co dwa tygodnie wywożono to, co zostało wyprodukowane w Jełguniu. Elbląg był wówczas ważnym portem i łatwo możemy sobie wyobrazić, jak produkowane w jełguńskiej hucie szkło wędrowało dalej w świat. Może gdzieś w Europie do dziś ktoś używa szkła z Jełgunia. Po doprowadzeniu kolei do Olsztyna w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim huta zaczęła podupadać, ponieważ z zachodniej Europy dowożono tańsze szkło, a propozycje dzierżawcy huty dotyczące jej modernizacji i zmiany warunków umowy nie znalazły aprobaty u władz pruskich. W efekcie w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym huta została zamknięta. Niedługo po tym przestała istnieć także osada. I dziś w tym miejscu nie ma żadnych śladów świadczących o tym, że istniała tu kiedyś huta, a w osadzie mieszkało trzysta osób. Jedynie kilka starych drzew i piękna lipowa aleja przywołują dawne dzieje.
Arystoteles ze Stagiry przychodzi na świat w trzysta osiemdziesiątym czwartym roku przed Chrystusem. W wieku osiemnastu lat przybywa do Akademii Platońskiej, w której studiuje i pracuje przez dwadzieścia lat, aż do śmierci Platona. Potem zajmuje się różnymi rzeczami, między innymi przez dziewięć lat wychowuje Aleksandra Macedońskiego. W końcu w Atenach zakłada szkołę zwaną liceum albo perypatem. Perypat to promenada. W liceum odbywa się wspólna praca naukowa i dydaktyczna. Jest biblioteka, są zbiory map, zbiory zoologiczne i botaniczne, modele geometryczne, astronomiczne, mechaniczne. Gdy w trzysta dwudziestym trzecim roku przed Chrystusem umiera Aleksander Wielki, Arystotelesowi jako człowiekowi Macedończyków wytoczony został proces. Arystoteles ucieka i w następnym roku umiera. Mówi się, że Arystoteles był ostatnią osobą, która miała całą dostępną jednostce ludzkiej wiedzę. Jednak ja chciałabym się skupić na jego filozofii, a szczególnie na metafizyce. Arystoteles był realistą o empirycznym, opartym na doświadczeniu, fundamencie poznania. W swojej filozofii bytu mówił o możności i akcie, o materii i formie, o substancji i przypadłościach. Forma, istota, jest wcielona, gdyż istnieje trwałe podłoże. Pozbawiona jakichkolwiek pozytywnych cech materia. Zmienność jest przechodzeniem od możności do aktu. Substancja jest bytem jednostkowym, najczęściej złożeniem materii i formy. Substancje tego samego rodzaju różnią się przypadłościami, cechami. Tylko Bóg jest czystą formą i czystym aktem. Bóg Arystotelesa jest nieporuszonym poruszycielem, miłością, która pociąga ku sobie wszystkie inne byty.
Przedmiotem etyki jest dobro rozumiane jako szczęśliwość. Warunkiem szczęścia jest rozumność działania. Rozum jest pierwiastkiem boskim i ma czuwać przede wszystkim nad zgodnością działania z zasadą złotego środka. Według Arystotelesa skrajności są złe i należy kierować się tym, co pośrodku. Trzeba kierować się umiarem. Człowiek, istota społeczna, może być szczęśliwy dopiero w najdoskonalszej społeczności. Arystoteles wyróżnia dwa typy ustrojów. Dobry, monarchia, arystokracja, politeja i zły, tyrania, oligarchia, demokracja. Arystoteles zajmuje się również teorią sztuki. Mówi, że naśladowanie rzeczywistości w sztuce, mimezis, prowadzi do wytworzenia w widzu złudzenia, iluzji, a to z kolei powoduje w nim rozładowanie uczuć i oczyszczenie, katarzis. Myśl Arystotelesa została schrystianizowana przez świętego Tomasza z Akwinu, a pojęcia opracowane przez Stagirytę aż do dwudziestego wieku stanowiły użyteczne instrumentarium dla Kościoła katolickiego. Miód pszczeli to naturalny produkt wytwarzany z nektaru lub spadzi. Pszczoły, przerabiając je, wzbogacają o enzymy. Miód to nie tylko cukry proste, fruktoza i glukoza, lecz także składniki mineralne oraz witaminy. Wśród minerałów wyróżniają się potas, wapń, magnez, cynk, żelazo, jod. Zaś witaminy są reprezentowane przede wszystkim przez witaminę C oraz witaminy z grupy B. Miód odżywia człowieka oraz ma wpływ na metabolizm komórkowy, niszczy bakterie, oczyszcza organizm z toksyn. Ja spożywam miód codziennie, najczęściej jako dodatek do kanapki z twarogiem. Do moich ulubionych miodów należą miód lipowy oraz wrzosowy. Opowiem o nich w kolejnym odcinku.
Przez kraj ludzi, zwierząt i bogów Ferdynanda Ossendowskiego przeczytałam przez przypadek. Nigdy nie interesowały mnie książki awanturniczo-przygodowe i nie miałam skłonności do czytania wspomnień i pamiętników. Dodatkowo do lektury zniechęcało mnie wprowadzenie mongolisty profesora Tulisowa, który wprost zarzucał autorowi kłamstwo. Jednak nie zrezygnowałam i zapoznałam się z fascynującą opowieścią o Polaku, który z Syberii przez Mongolię, Tybet i Chiny po rewolucji komunistycznej przebijał się do ojczyzny. Po drodze zaś, pośród ciągłych walk z komunistami, spotykał gościnnych lub zdradzieckich tubylców, a także wybitne jednostki jak baron Roman von Ungern-Sternberg. Warto podkreślić, że baron Ungern organizował armię mongolską, aby na jej czele przywrócić imperium Czyngis-chana i uwolnić świat od komunizmu. Nie muszę dodawać, że Polak pomagał mu z całego serca, ze wszystkich sił. Choć książka ta nie należy do moich ulubionych, dowiedziałam się z niej wiele o Azji Środkowej, a także o niszczącej sile komunizmu. Serdecznie zachęcam do lektury. Drodzy przyjaciele, to wszystko, co chciałam Wam teraz opowiedzieć i pokazać. Mam nadzieję, że jest to dla Was nie tylko ciekawe, lecz także pożyteczne. Jeżeli odnieśliście jakąś korzyść z kontaktu ze mną i Sunią, to zapraszam do wspierania kanału na pomagam kropka p l. Link w opisie. Poza tym lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie i do następnego spotkania. Pa!